Zero subów. Ja.
Ej, mam już 5, 9, 0 subów. Yeah, lecę wyżej, jakbym miał turbo w butach. Yeah, nie zatrzymasz mnie, to dopiero start. Dzięki każdemu, kto kliknął mój kanał. Szacun, brat. Zaczynałem z niczym, tylko marzenie. Teraz co film, to już większe wrażenie. Każdy komentarz to dla mnie złoto. Każdy nowy sub to motywacja co nocą. Mikrofon w ręce, kamera on. W moim świecie YouTube to mój dom. Nie dla fejmu, nie dla hajsu, ziom. Ale jakby wpadło niebo wiem nie, bro. Ej, mam już 5, 9, 0 subów. Yeah, lecę wyżej, jakbym miał turbo w butach. Yeah, nie zatrzymasz mnie, to dopiero start. Dzięki każdemu, kto kliknął mój kanał. Szacun, brat. W planie kolejne wideo. Będzie się działo, bo tempo jak nitro. Wasze wsparcie to dla mnie flow. I wiem, że lecimy zaraz po kilo.
Piątek premiera, łapka w górę.
Nawet hejter robi mi furę. Bo każdy wyświetl to krok w przód. Ciemią z niż to dopiero moc. Ej, mam już 5, 0, 9 subów. Yeah, lecę wyżej, jakbym miał turbo w butach. Yeah, nie zatrzymasz mnie, to dopiero start. Dzięki każdemu, kto kliknął mój kanał. Szacun, brat.
Zero subów. Ja. Zero subów. Ja. Ja. Ale kolejne wideo. Będę ciała, bo ciepło jak nitro. YouTube to dla mnie flow. Lecimy zaraz po kilo. Piątek premiera, łapka w górę. ZT robi mi furę.
Bo każdy wyświetl to krok w przód. Ciemią z niż to dopiero
Mam już 5, 0, 9 subów. Jakbym miał turbo w butach.
Nie zatrzymasz mnie,
To dopiero start. Ja kliknął mój kanał, szacun, bro. Ja. Teraz subów. Ja. Ej, ej. Uwaga, zaczynamy od freestylu. Ej, ej.
W Robloxie
gram, nowy świat, yeah. Nowy serwer, nowy plan, yeah. Daleko skok, lecę tam, powiedz gdzie. Każdy dzień tu jak mój sen, hej, hej, hej. Wzięli furę, teraz robią naturę. Na cyrku uciekam pod muru, na cyrku nie kultura.
Awatara wchodzę na
Wybieram drip, teraz widzę za klik. Pet Simulator mam skład, klikam, zbieram, to mój vibe. Yeah.
Yeah, yeah.
W Robloxie
Gram, to mój świat, yeah, yeah.
Nowy serwer,
nowy plan, yeah, yeah.
Teleport, skok,
Lecę tam, powiedz gdzie.
Każdy
dzień tu jak mój sen, hej, hej, hej.
Mam robuxy, ale szanuję grind.
Nie muszę pay to win, mam might. Ty masz admina? Ja mam styl.
Robię
Parkour flip, tower hell, lecę na chill. Murder mystery, ktoś nas ginie.
Skład online to nasza siła. W Robloxie ekipa nigdy nie przegina.
Yeah, yeah, yeah.
W Robloxie
Gram, to mój świat, yeah, yeah.
Nowy
serwer, nowy plan, yeah, yeah.
Teleport, skok,
Lecę tam, powiedz gdzie. Każdy dzień tu jak mój sen, hej, hej, hej. Każdy dzień tu jak mój sen. Hej. Hej.
Mam robuxy, ale szanuję grind. Nie muszę pay to win, mam skill, mam might. Ty masz admina, Robię obby jak parkour flip,
ja mam styl. tower hell, lecę na chill. Murder mystery, ktoś z nas ginie.
Skład online W Robloxie ekipa nigdy nie przegina.
to nasza siła.
Yeah, yeah, yeah. W Robloxie gram, to mój świat, yeah. Nowy serwer, nowy plan, yeah. Teleport, skok, lecę tam, powiedz gdzie. Każdy dzień tu jak mój sen, hej, hej. Każdy dzień tu jak mój sen.
Tu, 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 tu. Pa, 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 hej.
Hej, hej. Jak mój sen, hej.
Hej.
Hej, hej.
O Boże, o Boże, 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 my, muzyka, muzyka z prawami. O, teraz.
W Robloxie gram, to mój świat, yeah. Nowy serwer, nowy plan, yeah. Teleport, skok, lecę tam, powiedz gdzie. Każdy dzień tu jak mój sen, hey. Każdy dzień tu jak mój sen. Każdy dzień tu jak mój sen, hej.
Ja się boję tej gry. Dobra. Od razu. Nie wiem. Night one. Okej. Nie jest. Czemu ja mam taki full? Nubki. Okej, boję się troszkę. No dobra, narka. Nie chcę kupować tego. O, co ty za telefon? To ja się stresuję, kurwa. A jak pies, kuźwa, podmiotą. Czemu mam taki fof? Nie wiem, nie wiem, ja wychodzę, bo to jest walnięta gra. Uciekam. Okej, dobra. Dobra, puścimy jakąś muzyczkę ze Spotify'a. Żeby tak cicho nie było, muzyka bez praw autorskich. Puścimy to. Dobra. Czemu do mnie dzwoni? Nagrywałem to na główny kanał. Kto teraz robi live'ka? Dobra. Zaraz wracam, widzowie.
Wystarczy jedno słowo i usłyszysz muzykę dopasowaną do Twojego nastroju. Dzięki nowemu rozszerzeniu Spotify dla Gemini na Androidzie możesz odtwarzać swoje ulubione kawałki, zacząć nowy podcast lub otrzymać rekomendacje playlisty do treningu. Wystarczy, że poprosisz Gemini, a Spotify odtworzy to, co chcesz. Znalezienie muzyki na każdy dzień jeszcze nigdy nie było tak proste. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Za dobrą naukę kasa się należy. To przekaz od Mariana dla całej młodzieży. Za piątki i szóstki Media Expert płaci. Mieć dobre oceny znowu się opłaci.
Od 27 do 30 czerwca przyjdź do Media Expert i kup sprzęt za minimum 290 zł. Pokaż świadectwo i odbierz rabat. Za każdą piątkę otrzymasz 5 zł, a za każdą szóstkę 6 zł. A z aplikacją Media Expert zgarniesz dodatkowo 6 zł. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.